Właśnie się dowiedziałem, że już jest gotowa pierwsza statuetka złotego Jaspera. Więc jedziemy do Łodzi i udało mi się zdobyć już trochę więcej tych mosiężnych widelcy, z których dziadek robi wszystkie statuetki. I takie podstawy. Mam wszystko. Jedziemy do dziadka.
Cześć, Jasper.
Jeszcze 20 minut. Jesteśmy. I naprawdę się nie spodziewałem, że te statuetki mogą być takie ciężkie. Dzień dobry. Najpierw musimy rozpalić w piecu. Tutaj trochę drewna. Teraz trzeba związać te widelce takim drucikiem. I wkładamy do pieca.
Muszą się wyżarzyć, to się nazywa żarzenie, to do czerwonego muszą się zagrzać. Takie czerwone trzeba do wody.
Widelce mają ewidentnie jacuzzi. I teraz można je wyginać. Dziadek dosłownie wygina cały widelec. Przez to, że były w piecu, to teraz są takie miękkie. I wyginamy w drugą stronę. Mama teraz też tutaj wygina. Wyszło nam na razie tyle. Ale dziadek już ukrywa gotową nagrodę. Babcia mi się wszystko wygadała. O wow. To jest prawdziwy złoty Jasper.
Te same loki ma zrobione.
Tylko dziadek, ile płacę?
Nic, jak dla wnuczka to nic.
Jeszcze się jakoś rozliczymy.